Witam, panie trenerze, wyjeżdżacie ze Zdzieszowic bez zdobyczy punktowej. Jak pan to skomentuje?
No, porażka. Nie tyle co na boisku, ale podwójna porażka, bo myślę, że tak dobrze grając, no, niestety ze słabszym zespołem, jakim jest Ruch, no, powinniśmy wyjść stąd 3 punkty.
Ogólnie uważa pan, że wynik jest niesprawiedliwy, tak?
No wie pan, no to jest sport niesprawiedliwy. Tak bywa, że gra się cały mecz, gdzieś tam prowadzi się gra, dostaje się bramkę. No my jakby takich meczy już też mamy parę za sobą. No natomiast no dzisiaj ewidentnie widząc potencjał Ruchu, a nasz, no to jest podwójna porażka.
Życzę awansu w tym sezonie.
Również życzę Ruchowi awansu.
Gratuluję, trenerze, zwycięstwa. Skromnie 1-0, ale z liderem.
Tak, oczywiście, zgadza się. Skromne 1-0. Czekaliśmy na to zwycięstwo, obojętne w jakim stylu, jakimi środkami, jakimi metodami, czy przy szczęściu, czy bez. Myślę, że rzeczywiście nam ono sprzyjało. Stały fragment gry zaowocował, cieszymy się. Zdobyliśmy 3 punkty, no bardzo, bardzo, bardzo nam potrzebne w ostatnim okresie.
W ostatnim czasie no, nie najlepiej wyglądała gra Ruchu. Przełamaliśmy wreszcie pasę 5 meczów bez zwycięstwa. Bez zwycięstwa.
Tak, zgadza się. Ta gra nadal nie wygląda, wie pan, zachwycająco. Nie ma tej dynamiki, tego polotu, ale to rzeczywiście niestety ten sezon odbija nam się już czasowo. Mówię, przy rzeczywiście dość wąskiej kadrze, no, daje nam się to bardzo, bardzo we znaki. Wiadomo, że dwóch, trzech zawodników, którzy prawdopodobnie mieliby miejsce w podstawowym składzie, nie może grać. No ale cieszymy się. Dzisiaj drużyna pokazała charakter, pokazała wolę walki. Przy dość konsekwentnej grze w tyłach, dyscyplinie taktycznej, to się okazało, że dzisiaj wystarczyło na lidera.
Jeszcze takie pytanie, czy postawi pan na podstawową jedenastkę w meczu za tydzień z Kluczborkiem Pucharowym?
No, pan trudno powiedzieć, pewnie, że gdzieś kontuzje tam eliminują pewnych i drugich. Zobaczymy, będziemy pracować, obserwuję chłopaków, jak wyglądają na treningu. To nawet widać po młodzieżowcach, czy po Piotrku, czy Kurcu, czy po Bartku, gdzieś grają w miarę na zmianę. No zobaczymy, jak to będzie wszystko się układało.
Ale gramy o zwycięstwo, tak?
A nie, no na pewno, bezwzględnie, zawsze gramy o zwycięstwo.
Okej, dziękuję za wywiad.
Dzięki.